Serdecznie witam wszystkich. Dziś taki film będzie film, który posłuży jako film dla mnie i pewnie dla Was tak samo, i częściowo też pokazać, jakie te gołębie u mnie były. Bo to takie na wspomnienia, powiedzmy jutro 1 listopad i tutaj kilka gołębi, tych tiplerów zagłębiowskich zostało tyle. Jest jeszcze jedna samica do kompletu, zostawiłem w sumie jedną samicę, pokażę Wam tak po kolei akurat, bo tak jak one są tak ze wszystkimi gołębiami, to może tak niewyraźnie widać. Tu jest jeden z najstarszych samców. Patrzcie się, jaki to jest gołąb. To jest najstarszy gołąb. Nie, chyba nie, jeszcze są z 20 roku. No takie. Tu jest taki już, z tego wychodzą właśnie wszystkie czarne. Mega lotniki z tego gołębia wychodzą. Tam część gołębi jest puszczone. Mnie drażnią, bo wzlatują. Ta samica przed chwileczką wleciała z takich z Mikołajewskiej, ona ma jechać do kolegi. Dwa razy już ją wybroniłem, bo już tak odskakuję, bo przeleciała. A trzeci raz już pewnie już ją nie wyratuję, ale drażnią mnie, bo wchodzą pod wojlery. Zamiast do środka dostało jeść, to one wolą tam. A tak jak mówię, już dwa razy praktycznie już była niesiona przez jastrzębia. No a trzeci raz może być dla niej już tym ostatnim. No tak z bliska je pokażę. Jest ich 7. Jest jeszcze... Co ty tak siedzisz? Jedną tak nieładnie złapałem. No, bo jak uciekały, to ją tak troszeczkę kilka piórek jej ze skrzydła wytekło. Ale tak one wyglądają z przybliżenia. Na ślicznym upierzeniu, na oku fajnym. Takie gołębie i te wychowały. Naprawdę te gołębie wychowały super lotniki. No i tak jak mówię, jest ich 7. Powiedzmy i teraz z tymi gołębiami jest tak, że mocno się zastanawiam, jak je podzielić, bo tutaj kilku chętnych, patrzcie się, jaki ten gołąb jest. Kilku jest chętnych, żeby przekazać, a jest ich, tak jak mówię, będą cztery pary. Cztery pary złożone tych zagłębiaków. I taki powiedzmy film na tego tutaj, po tym samcu tak samo grochowym fajne gołębie wychodziły. No ale ten czarny takie wybitne, bo po nim wybitne lotniki, one zawsze zostawały dłużej. Były akurat w tym roku dwa młode po nim.
Patrzcie, jak one nawet na plecach, jak one są tego tutaj. O, ten jest 20 na białej. 20 już będzie miał teraz 21 roku chyba jest ten gołąb. Ten tutaj samiec, patrzcie się, jak on wygląda. Nie wiem, czy dam radę zbliżyć. Wybitne gołębie. No, tu jest też. On też jest chyba jest z takich, no to są wszystkie stare gołębie są, nie? I tak jak mówię, nie wiem właśnie, jak to zrobić, żeby obdarzyć wszystkich. Postaram się wybrać, no tak dać chłopakom po parze, jednemu takiemu z Jeleniej Góry. Dobrze mówię? Jeleniej Góry. Z Jeleniej Góry taki kolega tutaj dzwoni do mnie i w sumie też częściowo wziął sobie od Waldka i tutaj sobie do kompletu jeszcze może <laughs> nawet nie wie, dowie się na filmie, bo tak w sumie tak jak mówię, jest 4 pary, muszę je, nie wchodźcie, 4 parami muszę ich obdarzyć wszystkich. Tutaj też kolegę mam tu na miejscu, tak żeby coś były i wspomnienia po tych gołębiach. Wspomnienia po tych gołębiach, żeby zostały. Nie wchodźcie jeszcze, bo część już chce wchodzić przez tą zimową. A patrzcie, jakie samice. Jak one są poskładane. Śliczne gołębie. Także będą mieć... Nie wchodź. Idź tam do góry jeszcze na chwilę. Popozuj, bo to już te ostatnie chwile. Ty jesteś najstarszym gołębiem tutaj. Nie, no i tamten jest starszy, ale to z... Wyjdź tam na górę. Prześliczne tego, z budowy ładne. Może tak jak moje te charakterystyczne są, że są całe czarne, siwe spody, białe pod skrzydłami. Ten jest czarny. Taki typowo czarny gołąb, a reszta to jest takie właśnie ciemne, takie w standardzie Tiplera Zagłębiowskiego. A tak jak mówię, mocno się zastanawiam, jak je podzielić, które komu wysłać te gołębie. Także po kolei tymi parami, tak jak były złączone, tak będą po prostu przekazane chłopakom. No to już na dniach, nie? Chciałem, żeby to było, bo to z tym transportem tak samo tutaj ma, no, skomplikowane się robi ten transport tych gołębi, trzeba kombinować mocno. Tutaj nawet do Warszawy mam tam z angielskich wysłać, ale no ciężko jest ten właśnie przekazywanie tych gołębi. A teraz się natrafiła okazja i to tak powiedzmy, że taka decyzja na koniec tej gołębi jest takie, powiedzmy, że w takiej formie filmu to będą takie wspomnienia. Jakie one są poskładane. Tu może słonko, bo mocno świeci. Następna samiczka. Nie wchodź. Aż się uparł.
No, pogoda wybitna, tak jak mówię, szkoda trzymać gołębie, ale tak jak mówię, przed chwileczką samica ledwo co wyratowałem. Wyratowałem kolejny raz tego samego gołębia, jaki niefart ma ten gołąb. Raz go samiec, znaczy to samica jako mikołajewska samiczka, a raz była atakowana, już miał ją w szponach samiec, a patrzcie się, jakie fajne. Wszystkie samego pokroju. Piękne gołębie. I te akurat no, nie mogą być wypuszczane, one siedzą teraz będzie dołożony do rozpłodu jedna samica została. Tam jednemu przekazałem wszystkie młode, znaczy nie wszystkie, te co zostały młode przekazałem koledze tam do Lublina, będzie miał tak samo z czego robić, bo tam były wszystkie praktycznie, wszystkie było ich 6, 7, 7, 7, bo akurat jeden Budapeszt mi uciekł, to wsadziłem mu, a co ciekawe, wrócił mi jeden tak samo z Zagłębiaków, wrócił mi, no bo kiedyś też na noc zostały i ten gołąb wrócił po, jakby może cofnął tego, no około 2 miesięcy. Około 2 miesięcy go nie było. No, w nocy wtedy dwa zginęły. Dwa zginęły, jeden przyleciał na drugi dzień. Nie, nawet za 2 dni przyleciał jeden. A no ten zginął i zginął. I go nie było. Ale tak fajne gołąbki. No teraz wam pokażę jeszcze inne, no bo to tak, żeby pokazać, bo te ostatnie chwile te gołębie są tutaj ze mną, u mnie, tak żeby pokazać i też coś później jeszcze dodatkowego pokażę dla porównania po prostu. No, wartość, przede wszystkim chodzi o później już kwestię taką bardziej taką finansową, jak to się ma, ta śliczny ten samiec. To są takie łaskawe gołąbki, fajne takie. Tutaj tego poczochrałem go troszeczkę. Samica to jest. Nie, samiec. Samiec zeszłoroczny. No, takie te gołąbki są. Patrzcie, jakie fajne. Dobra, przypauzuję. Pokażę inne. No i tutaj mają kolejne gołębie. Wybitne gołębie. Ja uważam, że nie ma lepiej z tych gołębi. To jest cała para. Tutaj jest każdy, kto tam miał jakieś wątpliwości. To jest samica, ona jest samica 96. Ona była pokazana na szorcie.
Taka leci w zimie. Jeżeli ktoś powie, że to nieprawda, że lepiej jest, to niech pokaże. Ta samica tego pokazana, a samiec gdzieś tam w locie tego. Te gołębie nie mogą być wypuszczane, bo i no z tych gołębi na przykład na filmach były te grochowe gołębie, nie? One w tym roku 2 lata nie były łączone. Ona jest 21 tego i prześliczne gołębie. W locie, w ręku tutaj taki wczoraj? Wczoraj był tutaj z samego rana, w pół do siódmej już tutaj kolega było odbierać gołębie. Obydwa na żółtym oku, ale nieprawdopodobne gołębie. Tak jak mówię, każdy, który tego, jakie to ma, jak to leci. O, za duże zbliżenie. A poza tym, no tak jak mówię, no samicę można zobaczyć na filmie, w takim w zimie, na śniegu, na tego. Pięknie się noszą, szerokie, no i przede wszystkim no, lotność tych gołębi jest tego, no i powracalność, no wszystko to gołębie mają. Z budowy są śliczne i tutaj kolega tu nawet chciał go brać, ale mówię nie, na razie tę całą parę, jak będzie sprzedana, to cała para, ale tylko u mnie są te gołębie. To były u mnie zrobione te gołębie i no i jest tego, no, pokaż się tutaj. Paradne te gołębie są. Z upierzenia, no, telewizja nie przekazuje, najlepiej mieć tego gołębia w ręku, kiedyś może jeszcze będzie możliwości, mówi, że chętnie by go wziął, raczej no, te gołębie, ale mówię, no jeszcze chciałem nakręcić filmy, żeby to mi zostało, bo tak w całości to nie widać tych gołębi za specjalnie. No a cała para jest takich grochów. Teraz wam pokażę kolejne, bo już te gołębie już lada dzień już ich nie będzie, nie? To tylko te najbardziej wartościowe. Wczoraj pojechała ta wyjechała ta samica ostatnia z linii 17, tych gołębi już nie ma. Tutaj chłopakom daję właśnie kontakty, żeby się między sobą no, kontaktowali tego tutaj na miejscu, nawet niedaleko, tak żeby będą mieli tutaj na miejscu te gołębie, no zostaną po prostu po nich tego, ale ja mówię, te gołębie były zrobione właśnie przeze mnie i no takie są, nie? Z zeszłego roku nie były, znaczy z zeszłego tego roku też nie były razem łączone, bo powiedzmy, no i z zeszłego roku było więcej robione z kirowogradzkich, te gołębie były troszeczkę tak cofnięte do tyłu. Przesuper. A i co jeszcze ciekawe, jeszcze powiem, może, dobra, przypauzuję, wezmę jeszcze kolejne tutaj przepuszczę, żeby pokazać, ale te gołębie już tak jak, no, Te akurat jeszcze są, no nie, no to czekają na odbiór. Część po prostu chłopaków ma przyjechać samych osobiście. Część tam po prostu to już sobie, bo te gołębie są porezerwowane, ale te gołębie jest takie wybitne. To dziś takimi gołębiami wybitnymi właśnie zrobię film. Prześliczne gołębie. Znaczy prześliczne, lotność przede wszystkim. No i tak jak mówię, telewizja nie tego najlepiej tego gołębia mieć w ręku, jednego, drugiego, żeby zobaczyć jego wartość rzeczywistą, nie? One nic nie ważą, one są takie prześliczne. Na skrzydłach super. Kiedyś będzie może jeszcze okazja, żeby zrobić taki film z czyjąś pomocą, no to wtedy będzie właśnie łatwiej jej tego pokazać. Dobra, przypauzuję. Tu jednego z samców, roczny gołąb. Zaraz pokażę kolejny. On chyba ma iść do takiego kolegi do Zamościa. Prześliczny. I w locie tak samo. Ale jak gołębie się noszą. Upierzony, śliczny. Nie wiem, tylko one to troszeczkę jakby zamazywało. No one są troszeczkę innego typu gołębie. Ale też w ręku. Zaraz powiem kolejnego. No i tu są trzy takie. Wszystkie tego samego pokroju. Nie wiem, jak to wyjdzie na filmie. Paradne gołębie. Właśnie nie wiem, którego jednego mam wysłać takiemu do... Właśnie nie wiem właśnie z którym kontrolką muszę właśnie się dopytać. Ale to są bracia. Ale przeparadne gołębie. Przeparadne gołębie. I to lotność ma... Za chwileczkę pokażę jeszcze samicę. Ona pójdzie do Zamościa. To ta powiedzmy, że takiego jeszcze z miesiąc u mnie będą te gołębie. Może nawet trochę ponad miesiąc. Nie wiem, czemu tak nieładnie wychodzą ten film, niewyraziście. Tak nie jakby nie czasami gubił ostrość ten aparat. A może tylko się wydaje. No. One są z tych samych rodziców. Całe takie dwa samce. Pokażę to już. Pokażę jeszcze samicę do nich. Może troszeczkę przekłamywać słońce, bo jest takie tego, tu jest samica, która ona też była pokazana na szorcie raz wracająca z Z lotu to ona jest do takiego kolegi też. No to z tym te gołębie. Śliczny krój tych gołębi jest. Pokaż się tutaj. Część gołębi jeszcze pierzy, a część już jest rozpierzona. Część pierzy, ale trochę robię, to ja to mówię. Już spierzone są już fajnie. No tak jak tak, no to prześliczne gołąbki. Patrzcie się, jak to wygląda. Patrzcie się, jak to wygląda. Każdy jeden gołąb taki sam. Patrzcie, jak one złożone są. Na ciemnego, na skrzydłach śliczne gołębie. Jeden ma, jeden taki właśnie tego do żar. One fajne, one takie z budowy, one skrzydła wyrzucone. Śliczne, ale one tak sztorcowe, że aż je do tyłu cofa, nie? Takie te gołębie są. Krój gołębie fajny. Pokażę jeszcze jedne, ale to już jest ostatek. Ostatek, już nie ma tych gołębi już. Te już, a poza tym te wszystkie są już sprzedane. Tutaj, tak jak mówię, jeszcze z tymi zagłębiakami się zastanawiałem. To były najlepsze gołębie, jakie miałem. No ta linia 17 to tutaj taki kolega z Oświęcimia wziął praktycznie wszystkie. Oprócz może dwóch samic, które tam były, rozeszły się. W sumie z tego jestem zadowolony, że poszły w jedno miejsce te gołębie. No i tutaj chłopak wczoraj co był, to nie wiem właśnie. No chciałem, żeby to też te gołębie były, te będą powiedzmy rozrzucone kilka, ale jeszcze mam taki już matecznik z mateczników, bo te powiedzmy te są roczne gołębie, ale jeszcze są taki matecznik i to właśnie chciałbym, żeby poszły razem te gołębie, bo wtedy rzeczywiście z tego będzie jakaś pociecha. No, także to zaraz pokażę Wam jeszcze te takie na dłuższych skrzydłach, te co wychowywały te siwe na potrójnym pasie, to masłowe, to ten typ gołębi takich tych odeskich, no to też, no to, ale to już są inne gołębie, już wszystkie to są po prostu inny krój gołębia. U mnie to tak właśnie było różnego przekroju te gołębie, ale wszystkie były takie perełki. Te to są takie naprawdę wyszukane gołąbki, fajne. Dobra, kolejna pauza.
No i tu są gołębie. To jest ta samica, znaczy to jest cała para, ta co wychowały taką masłową, siwą samicę, takiego siwego samca, on był pokazywany na... Wychodź tam do góry, to mi jest łatwiej. Wyjdź tam, wyjdź. To skrzydła cały czas w górze trzyma. To widać od razu na przeciągniętych długich tego. Takie to jest, one są już zupełnie innego typu gołębiami. Góra. Leć tam. Idź tam, idź. To są wielkie gołębie, ale prześliczne skrzydła mają te gołębie. Prześliczne. Jakie to są złożone gołębie. I raz wychodzą na białym oku, samica jest na żółtym po ojcu. Ale też krój gołębia. Ona jest z 21 roku. Prześliczne gołębie. Ale to jest zupełnie inny typ gołębia. Zupełnie. Te gołębie już takie delikatniejsze są, ale tak jak mówię, no pokazywane było nieraz, były te gołębie właśnie z nich skrzydła cały czas nad głową. To leć. Wychodź tam. No a one jeszcze, powiedzmy, jeszcze kończą pierzyć te gołębie. Idź tam, idź. Idź tam. No idź. No, jest ich dwie pary takich. No, także takie ostatki. Ostatki ja chciałem sobie zostawić tam kilka, do samego końca zostanie tam kilka gołębi. Ta grochowa samica, ta ciemna, ona chodzi po ziemi, w końcu, to ja mówię, dwa razy nie chcą wchodzić przez klawisze. Dwa razy już ją jaszcząb nosił, no to trzeci raz może być dla niej to ostatni raz. Dobra, kolejna pauza. No i tu mam kolejną parę, one były też w tym roku, one wydały takie, te młode, tego siwego też na szorcie i ona sama samica też była na szorcie też. Śliczny gołąb. Ale to jest tego samego pokroju, co były te gołębie wcześniej. Tego samego pokroju. No to jest skrzydła nad głowami. Długie, długie skrzydła, ładne. Ale no, takie specyficzne gołębie. Trzeba się nimi umieć obsługiwać. No. To jest nawet jeszcze nie ten samiec był, to nie ten samiec do niej. Zaraz go znajdę. O, pomyłka była, to ten samiec był z nią. Z tą samicą. O. Dam ten taki. Ten samiec był z nią. To jest para taka właściwa. Wychowały naprawdę fajne gołębie. Ale mówię, to jest takie specyficzne, specyficzne gołębie. No, widać, no, układ skrzydła. Nie ma teraz drugiej, na dwie osoby najlepiej. Idź tam. Żeby pokazać, gdzie ty poleciałeś. Leć tam.
Ale to właśnie takie typowo gołębie z takim wymachem, wyrzutem tego. No, takie gołębie cały czas noszą skrzydła z przodu. Można nawet zobaczyć na szorcie, jak ta, bo ta samica też była na szorcie. No, także takie gołębie, to będzie forma takich wspomnień, jakie te gołębie. Ale to są właśnie te jedne z najlepszych gołębi, które były u mnie. Albo jeszcze są w sumie, ale te już, tak jak mówię, ta cała linia 17 już jest, już tam sobie chłopacy zabrali. Te jeszcze czekają na odbiór. I no, w końcu miesiąca tam niektórzy poprosili mi, żeby je zostawić, no bo bank tam nie nadążał z tego, no to do końca miesiąca nie tego, tylko do końca miesiąca listopada będą gołębie. No i tak jak mówię, no część będzie tak samo, część będzie gołębi odebranych, właśnie no na święta, nie? To będą na odebrane te gołębie. Dobra, kolejna jeszcze chwilkę pauzy i coś wam jeszcze dodatkowego pokażę. No i to jest gołąb, który długie lata ze mną był. Wylatał, tak jak kiedyś wspominałem, całą zimę przelatał. Teraz już nie będzie wypuszczany. On już swoje wylatał. Śliczny gołąb. Na takim, na żółtym oku, ale na rogowym, na białym dziobie takim, no rogowym. Ale też lotnik, pierwsza klasa. No już sześcioletni gołąb. No bo to jest z 20 roku. On pojedzie tego do kolegi do Zamościa. Na zasłużoną emeryturę. Ale to z gołębi kolorowych, no to no dużo osób miało ode mnie te gołębie. Weź tam. Na skrzydłach fajny, fajny gołąb. Fajny gołąb z tego jest. I kolorystycznie jest bardzo śliczny, lotny gołąb. Ja mówię, ci co niedowiarki mogą zobaczyć na filmach, jak ten gołąb latał. I się nie stracił. Jeszcze jedna pauza. No i tu jest też z tych gołębi ostatnia para. Śliczne gołębie. Śliczne. Patrzcie, jak one wyglądają. Prześliczne gołębie. Czarno-miedziane. Jak to leci. Ja tych gołębie mocno szanowałem.
Samiec jest z zeszłego roku, samiczka jest 2003. No i ostatnia para została takich gołębi jeszcze. Ale krój tych gołębi taki niepowtarzalny. I w ręku, ci co by mieli w ręku, no to są petarda gołębie. I takie fajne, szerokie, ładne gołębie. Ładne, naprawdę złożone, ślicznie są złożone te gołębie. Ślicznie. Dobra, no tak w ramach wspomnień. I lecą też fajne te. To, o, może duże zbliżenie. Dobra, pauza kolejna. No i na koniec. No wajcha przełożona jest na tego typu ptaki. Może za mocno zamazuję. Tutaj mam przywiezioną. O, tu jest nawet. O, nie nadążam za nimi. Tu jest samica taka z pastela. A tu jest jedna i druga. O, one jeszcze tylko na ładnych koronkach. I tak jak mówię, one były przywiezione. I tutaj mam tutaj taką też samiczkę. Ona też to jest znowu opal, ale przywieziona jest i nie wiem, jak to się stało. Złapała gdzieś nogę, paznokieć i wyrwała paznokcia. I teraz taka przykulona siedzi. No dziś dostały kompanię, cały czas tego. No i nie da się wszystkiego, tak jak niektórzy piszą, zostawiłbyś sobie gołębie i tak dalej. Nie jestem w stanie opanować tego wszystkiego. No tak jak mówię, no w życiu też trzeba jakieś zmiany. Fajnie, że chłopacy sobie zabiorą te gołębie tutaj w takie miejsca dam, bo to tak dam właśnie w takie miejsca, gdzie będą, coś będzie, taki pożytek będzie z tych gołębi. A ja się po prostu pobawię tak w tego. One tutaj do mnie mówią. Słyszycie? No i także wszystkiego nie można mieć. Brązowa samica szpalt na żółte. To jest żółty samiec. No i tak im troszeczkę nieraz gałązek przyniosę. One takie są łaskawe. Ale widzicie, co się dzieje, nie? Lubię, tutaj im zrobiłem już całkowicie, już mają zamknięte, bo już jesień przyszła. Teraz akurat mógłbym mieć otwarte, ale już mają wszystkie ściany są założone poliwęglan, dlatego nieraz nie nagrywam, no bo nie ma czasu nawet nagrać. To teraz miałem być już w pracy od samego rana, jest 12 pewnie już. Także tak na szybkości, tak samo, znaczy na szybkości, jakby na szybkości, ale kończę i jadę właśnie.
No, a tak jak mówię, no z gołębiami tu trzeba je wykąpać, tu im trzeba jeść, tu trzeba ich przygotować. No nie da rady. I co jedno najważniejsze chciałem pokazać i to nieraz na takie refleksje budzi, że gołąb musi latać, wykazać się w tego i kosztuje powiedzmy niewiele do tego wszystkiego, a przysłowiowy ten szczygieł, no to 1000, 1500 i siedzi tylko w klatce. I tak powiedzmy to nie takie, ta cena nie jest adekwatna, albo gołąb za tanie, albo to za drogie, no bo to coś w tym musi być, nie? Ale tak jak dlatego, o, fajne tam te samiczki. Tylko że ciężko je uchwycić. Zaraz chwilę jeszcze im dam kompanię i właśnie jadę. Ale mówię tak jak przy gołębiach, gołąb musi wyglądać, latać, wiecie, no to musi mieć zmysł, orientację, powrotność i tak dalej. A to są tylko w klatce i kosztują kilkukrotnie więcej niż gołębie. Także pozdrawiam wszystkich, udanego weekendu. Teraz będzie ten, powiedzmy, wszystkich świętych dzień zaduszny, także chwila taka na refleksję na to wszystko. A ci co tak nam, to nie to, że tak, że pisali, że coś tam złośliwego, tylko żeby zostawić, nie da się po prostu. Każdy musi zrozumieć, w pewnym momencie są jakieś tam wybory, no i ten wybór padł, że gołębie jednak no będą po prostu tego, no przekazane. Postaram się tak zrobić, żeby z tych gołębi był użytek jeszcze. No, a teraz będziemy się, tak jak widać, lubię tutaj przychodzić. Rzadko mam czas, ale lubię przychodzić nawet zerknąć się na chwilę na nie. Już się ładnie wypierzyły. No, także pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.